W średniowieczu stosowano tak zwane sądy Boże jako metodę ustalania niewinności oskarżonych. Wierzono, że Bóg nie pozwoli skrzywdzić osoby niewinnej. Jedną z najczęstszych prób była próba wrzącej wody. Oskarżony musiał włożyć rękę do kotła z wrzącą wodą i wyciągnąć z niego kamień lub inny przedmiot. Następnie ranę bandażowano, a po trzech dniach sprawdzano jej stan. Jeśli nie było oznak zakażenia, uznawano to za znak boskiej interwencji i dowód niewinności. Istniały także inne formy prób, na przykład próba żelaza. Oskarżony musiał przejść kilka kroków z rozgrzanym żelazem w rękach. Podobnie jak w przypadku wrzątku, stan oparzeń decydował o wyroku. Próba wody mogła również oznaczać rzucenie oskarżonego do rzeki, jeśli utrzymywał się na powierzchni. Uznawano to za dowód winy, ponieważ wierzono, że czysta woda odrzuca grzeszników. Te brutalne i nielogiczne metody sądzenia opierały się wyłącznie na przesądach i strachu, ukazując surowość ówczesnego systemu sprawiedliwości.